Witam serdecznie na moim kanale Wszystkie Strzelce na czytanku od 28 marca do 3 kwietnia. Oho, karta spadła, przepraszam. Muszę się po nią schylić. A z zaawansowanym brzuszkiem to nie jest takie łatwe. <laughs> No, tasujemy dalej. 28 marzec i 3 kwietnia. Rozkład kart będzie troszeczkę inny, moi drodzy, ale to zaraz zobaczycie. Początek tygodnia, połowa tygodnia i końcówka tygodnia, praca oraz miłość, osoby z waszego otoczenia, co jest przed wami ukryte oraz rada. Ok, moi drodzy, tutaj wygląda sytuacja tak. Na początku tygodnia, wy tutaj macie tydzień fajny. Początek tygodnia jest super fajny, jest to karta As Pentakli. Tutaj ogólnie macie to, co oczekujecie. Aha, jeszcze tutaj podam przełożenie. Praca. Praca, która będzie wynagrodzona. Możecie zobaczyć. Finansowo oczywiście. Dobrze, jeżeli chodzi tutaj o właśnie tutaj ten początek tygodnia, jest to karta bardzo fajna, pozytywna, mówiąca o takim radości, szczęściu, także tutaj się układa. Fajna sytuacja. Jeżeli chodzi o tutaj środek tygodnia, podejmujcie pewne działania, moi drodzy. Jakie działania tutaj możecie podejmować? Podejmujcie działania i w dobrym kierunku idziecie. Jeżeli zastanawiacie się, czy robicie dobrze, to robicie dobrze. Drogie strzelce, róbcie dalej, bo nie robicie źle. O co tutaj może chodzić? Dobrze, tu chodzi o dobra, moi drodzy. O coś, co wy tak zbieracie dla siebie, co odkładacie. Tutaj są jakieś zapasy, czy to siły, czy to zapasy finansowe, takie możecie po prostu robić, zbierać. To jest dobry pomysł. To jest dobry pomysł, tak jak już wcześniej powiedziałam, to co robicie, robicie to dobrze, moi drodzy. Także tutaj będą niektóre strzelce oszczędzały na pewnych sprawach tutaj i po prostu będziecie robić zapasy. No. O, karty spadły, to też podniosę, bo może będę potrzebowała za chwilę. Ok. Pod koniec tygodnia tutaj będziecie czegoś potrzebowali, moi drodzy. Zaraz sprawdzimy. No już potrzebuję kart. <laughs> Czego będziecie tutaj potrzebowali? Czego będziecie szukać? To jest szukanie, to tak jakby bardziej odpowiedzi na jakieś pytania, moi drodzy. Coś was tutaj dręczy. Drogie strzelce. Coś was tutaj dręczy.
To jest taka sytuacja, która wam nie daje po prostu znaleźć sobie miejsca, widzę. Zaraz zobaczymy. No, to jest karta takiego zmartwychwstania, moi drodzy. Nie wiecie, czy podjąć się nowego działania w nowy sposób, czy nie zacząć działać po prostu inną techniką, inną strategię podjąć i w inny sposób działać. Także jeżeli szukacie tego tutaj, tej odpowiedzi na to pytanie, no to tutaj znajdziecie tą odpowiedź, moi drodzy. Znajdziecie, to przyjdzie. I to będzie właśnie w ten nowy sposób taki. Tutaj się to wszystko zadzieje. Jeżeli chodzi o pracę, moi drodzy, karta diabła. Karta diabła, wiadomo, jest to karta manipulacji, jest to karta wpływów innych osób, jest to karta tutaj nieszczerości, blokady, niemożliwość tutaj podjęcia awansu i takie sprawy. Także no tutaj się po prostu sytuacja pokazuje taka, że ktoś tutaj może mieć na Was jakiś wpływ pracy, kto Was blokuje. Teraz sprawdźmy, o co chodzi. O co tutaj chodzi. Ok. Moi drodzy, tutaj chodzi o jakąś taką stopę towarzyską. Wy tutaj jesteście blokowani przez jakichś innych ludzi, aby się tutaj móc w jakiś sposób tutaj skontaktować. A kto to robi? Chodzi o to, że wasza komunikacja jest zakłócona przez jakieś osoby w pracy, które mogą tutaj manipulować innymi na waszą niekorzyść. Jeżeli rozumiecie, o co mi chodzi. Na pewno tak. Kto to robi? Kim jest ta osoba? Jak ta osoba wygląda? Z jakiego znaku może ta osoba być? Tak, tu już mamy tą osobę. Ok. Moi drodzy, to jest... To będzie kobieta. To jest kobieta, która może do Was, kobieta lub mężczyzna, to zależy jak dla kogo, trzeba sobie to obrócić, moi drodzy. To jest osoba, która jest w Was zakochana, ale to jest przede wszystkim tutaj do tych, którzy mają rodzinę, dzieci, są zajęci. Ta osoba jest po prostu zakochana w Was nieszczęśliwie i tutaj robi to po prostu z takiej złości, że nie może być z Wami. Moi drodzy, taka tutaj jest energia. Także to, co się dzieje tutaj, te blokady i te ograniczanie, to jest przez tą osobę, która jest w Was nieszczęśliwie zakochana i po prostu wie ta osoba, że tak czy tak nie da rady z Wami tutaj w żaden sposób być. No i właśnie tak to się tutaj prezentuje. No, to jest dla osób, które są w związkach oczywiście, a dla osób, które są singlami, strzelce, to jest osoba, która która jest też, można powiedzieć, do Was w stosunku nieprzystępna. To Wy będziecie wiedzieli, z kim Wam najciężej jest się porozumieć. Ta osoba tutaj robi po prostu Wam pod górkę za Waszymi pleckami. Jeżeli chodzi o związki, miłość ogólnie i dla singli, karta prezentuje się super. Bardzo dobre relacje z partnerem, bardzo dobra komunikacja. Tutaj Wam się układa jak najlepiej. A jeżeli chodzi o singli, no to z kim Wam się tak będzie układało? Z kogo Wy poznacie? Sprawdźmy sobie i czy w ogóle kogoś poznacie. Czy to po prostu jest taka Wasza energia takiego szczęścia. Też tak może być. Przecież nie trzeba być tylko szczęśliwym w związku, prawda? Ale, no, moi drodzy, tutaj niektóre single strzelce będą miały możliwość wyboru. Wyboru między dwoma nawet osobami. Także będzie do Was kolejka <laughs> się ustawiała. Fajnie, fajnie. Po prostu będziecie mieli większe tutaj pole manewru w Waszych związkach, miłości. Fajnie się to prezentuje. Jeżeli chodzi o to, co jest przed Wami ukryte, przed Wami ukryte jest możliwość współpracy tutaj. Współpracy i osiągania takich razem celów takich materialnych, finansowych. Tutaj Wy razem możecie coś osiągnąć, tylko to jest przed Wami ukryte. Wy tego jeszcze nie wiecie do końca, jak to tutaj zacząć, ale jeszcze jedna karta tutaj, żebyście podejmowali działania, moi drodzy, i to takie działania w kierunku, w którym Wy tutaj chcecie. Także to musi być tylko i wyłącznie Wasza decyzja. Jeżeli chodzi o radę dla Was, radą dla Was jest tu siła, karta siły dla strzelca, karta siły, otwórz się na nowe, pokaż, że potrafisz, że dasz sobie radę, bo dasz sobie radę, drogi strzelcu. A osoby z Waszego otoczenia prezentują się jako osoby takie autorytetalne, takie autorytety, takie silne, takie osoby, które są pewne siebie. Także osoby z Waszego otoczenia tutaj mają bardzo silne energie w tym tygodniu. Zaraz zobaczymy. No i tutaj jeszcze jedną kartę położyliśmy, to przede wszystkim właśnie tutaj są osoby takie, które są zdecydowane, wiedzą co chcą, wiedzą co robią. Takie są energie. Także same konkrety będą tutaj w Waszym towarzystwie. Jeżeli będziecie jakieś sprawy mieli do pozałatwiania, no to wiecie, że to będą normalne, poważne rozmowy.
Dobrze, dziękuję Wam, drogie strzelce, za obejrzenie. Jeżeli Wam się podobało i afirmuje, i afirmowało oczywiście, to zapraszam do polajkowania. Wtedy fajnie jest widzieć, że coś się dzieje też właśnie tam w tym kierunku i zapraszam do zakomentowania oczywiście mojego kanału. No i zapraszam, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, zasubskrybuj, dostaniesz powiadomienia o nowych filmach, na czytaniu na przykład kwietniowy. No i tutaj też wtedy będziecie mieli informację po prostu, że film jest dodany. Nie dodaję regularnie, to się przyznam, bez bicia, ale chodzi o to, że wiecie, z brzuszkiem nie zawsze jest taka <laughs> możliwość, żeby też zawsze na ten sam czas tutaj dodać. Chodzi o to, że nie zawsze jest po prostu no to siła i energia przede wszystkim. No i tak to już jest. No i bardzo długo trwa jeszcze dodawanie filmów na stronie tutaj. No 4 godziny czasami się dodaje jeden filmik. No zobaczymy. Też pewnie teraz będę dodawała do jutra. No jestem ciekawa, kiedy się Wam tutaj pojawi. Ale nagrywam jeszcze. Jest dzisiaj co? Niedziela. Także zobaczymy, kiedy będzie ten filmik na kanale. I godzina, która jest godzina? Zaraz zobaczmy. No, nie mogę teraz sprawdzić, bo zaraz sprawdzę jeszcze tutaj na zegarku. Która jest godzina? No, jest godzina 19, moi drodzy. Jest godzina 19, kończę dla Was czytanie. Zobaczymy, kiedy się pojawi tutaj na stronie te czytanko dla Was. Trzymajcie się cieplutko i zapraszam do kolejnych filmów. Cześć!